Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor z Ludzi Lasu. E, Jadę właśnie do ziemianki. Jadę <laughs> samochodem, bo jest dosłownie taka śnieżyca, że zanim bym tam doszedł na, na miejsce, to bym był dosłownie cały przemoczony, cały biały. E, No a tego nie chcę, nie chcę się rozchorować. E, A poza tym mam też dużo sprzętu ze sobą. Mam troszkę narzędzi, ponieważ chcę właśnie e, poulepszać troszeczkę tą ziemianeczkę. W takim sensie, że chcę, no chcemy już po prostu z chłopakami przygotowywać ją typowo pod spanie. Chcemy przygotować właśnie e, jakieś stoliczki, jakieś półki, żeby można było tam więcej rzeczy zabierać, nie tylko to kisić w tych plecakach. Mm, Chcemy też przygotować e, miejsce właśnie typowo pod spanie. Jeszcze nad tym myślimy, jak to zrobić. E, ale no myślę, że, że to już się pojawi na pewno w najbliższych dniach. E, A przygotowywujemy ją właśnie teraz, w zimę, e, ponieważ, ponieważ będziemy mieć specjalnego gościa już za niedługo, ale to na spokojnie, to będzie niespodzianka dla wszystkich. Myślę, że się nie będziecie raczej spodziewać. Mm, My się nie możemy doczekać już osobiście, ale to, to jeszcze chwilka. Jeszcze kilka tygodni. Mm, A jeszcze w międzyczasie chcę pojechać do naszego starego obozu. W sensie, no nie wjadę tam, tak, bo to jest w lesie, ale yy, stanę niedaleko naszego obozu, ponieważ chcę zabrać do ziemianki takiego pniaczka do rąbania drewna, bo w ziemiance mamy taki mały, ale no on jest strasznie niewygodny, strasznie się chybocze, a tam jest właśnie taki większy, e, ale zapomnieliśmy o nim, byliśmy wczoraj w ogóle tam. Mm, zacząłem coś nagrywać, ale, ale wyłączyłem właśnie to nagrywanie, bo już dosłownie za późno wyszliśmy, za późno wzięliśmy się za wszystko, za późno chcieliśmy działać, no i już było praktycznie ciemno, nie było nic widać, a tym bardziej nie chcieliśmy zrobić sobie krzywdy po ciemku, e, więc stwierdziliśmy, że dzisiaj zaczniemy. Na razie będę tylko ja e, w ziemiance, najwyżej chłopaki do mnie dołączą. Powiem wam szczerze, że ta zima zaskakuje strasznie. Pogoda jest, e, no jest magicznie, tak? Jest bialutko, fajnie pada ten śnieżek, e, ale jest strasznie ślisko na drogach. Są okropne warunki, no i no niebezpiecznie jest bardzo, trzeba uważać. Dojechałem, e, dojechałem na miejsce i śmigam. Muszę szybko mniej więcej to zrobić, żeby mnie nie zasypało. Także widzimy się zaraz. Zobaczcie, jak wyglądają te drogi. Naprawdę trzeba strasznie uważać. No właśnie.
A tutaj mamy skutki ostatnich śnieżyc. To było kilka tygodni temu, wtedy co były takie odwilże, padał ten śnieg. Wtedy ten śnieg był tak strasznie ciężki, że widzicie, co z drzewami się dzieje w tych lasach. Dlatego w zimę też trzeba uważać, żeby nic nie spadło na głowę. A tutaj zostało się nasze obozowisko stare. Kiedyś tutaj działaliśmy częściej, jeszcze zanim powstała ziemianka. No, no ale przenieśliśmy się. I tu właśnie powstał nowy pomysł. Tutaj było miejsce na ognisko. Tu mieliśmy fajny stół. Czabor właśnie zrobił go, ale no, jak widać, on już się rozleciał, bo stał pod gołym niebem. Jeszcze zachowała się ławeczka tutaj nasza. Yy, trzyma się. <laughs> Jeszcze z oparciem nawet między dwoma drzewkami. A tutaj było schronienie. Pokażę wam zdjęcia kiedyś, jak to wyglądało wszystko, bo mam. Ale to było o wiele większe i było tak fajnie zrobione. Serio, tutaj był duży potencjał w tym wszystkim, no ale niestety zostało to rozwalone. E, pomimo to, że to jest w prywatnym lesie, właśnie chłopaków, e, no ale to zostało rozwalone i chcieliśmy odbudować to. Nie w takiej skali, no ale troszkę mniejszej. No ale ziemianka tak naprawdę te plany wszystkie nam tutaj zmieniła. A to jest mój cel, pniaczek, po którego przyszedłem. Także to jest cały mój dobytek, który zabrałem dzisiaj ze sobą. Wziąłem nawet drewno, bo chciałem napalić w ziemiance suchym drewnem. No jak widzicie, no wszędzie jest śnieg, wszędzie jest mokro. E, a nie chcieliśmy, żeby ten komin się tak pozapychał. Dlatego wziąłem troszkę drewna ze sobą. E, no i zaczynam to znosić powoli do tej ziemianki. Oj, trochę tu syf jest, ale to będziemy sprzątać.
Na tym to można pracować. Ja już sobie naszykowałem drzewo, porąbałem je i powiem wam, że no ile wygodniej, kurczę, na tym pniaku wielkim, a nie na tym maleństwie. No i zabieram się właśnie za rozpalanie w kozie, a aktualnie w ziemiance mamy, uwaga, uwaga, minus trzy stopnie. No to zobaczymy zaraz, ile będzie, jak się napali, będziemy działać. Plan jest taki, żeby dookoła właśnie tego filaru, po prostu tej, tego słupa podpierającego, zrobić taki stoliczek. Tu gdzieś się zrobi na bokach miejsce do spania, ale to już później. No to działam.
Znalazłem w domu moją starą siekierę. Tak ona wygląda. Mam tą drugą z Fiskarsa, którą widzieliście, jak rąbałem drewno. Jak widać, tutaj ta głownia cała lata. Dlatego postanowiłem zabrać ją po prostu do ziemianki jako taką awaryjną siekierę. W razie czego myślę, że tutaj bardziej się przyda niż mi aktualnie. E, zaznaczyłem sobie wcześniej dziurki, dlatego będę działał. To prosto nie, <laughs> ale jest.
Teraz bardziej jeszcze ustabilniłem ten stolik. Właśnie tak jak wcześniej mówiłem, dodając z tej strony tutaj takie wzmocnienia. Powiem wam, że teraz to nawet można na nim siedzieć.
Ja już skończyłem pracę na dzisiaj. Zostało mi teraz jedzenie i ciepła herbata. Zabrałem ze sobą z domu troszkę mięsa. Przygotowywuję teraz je na kozie. E, szczerze powiem wam, że muszę też e, znaleźć, wyszukać jakąś patelnię fajną, stalową bądź żeliwną, bo piekę aktualnie na folii aluminiowej, a ta folia aluminiowa pod wpływem tego ciepła właśnie przykleja się strasznie do tej kozy. E, No i w ogóle no, słabo to przewodzi to ciepło, bo tak naprawdę to, to mięso spala się, e, a nie, a nie fajnie się całość tak równomiernie rozgrzewa. Mm, No ale no trudno, zjem jakie będzie. Jestem głodny jak wilk, także, także czekam, aż mi się to skończy yy, właśnie smażyć. W międzyczasie dopijam herbatę. Jak widzicie, jest tu ze mną stolik, który dzisiaj zrobiłem. Jest trochę koślawy, ale mi się podoba, bo służy. Miał służyć tak, jak właśnie służy w tym momencie. Nie ma wyglądać, ma właśnie działać. Mieszczy się, mieści się na nim dużo rzeczy. Jak widzicie, czajniczek mi tutaj właśnie czeka jeszcze z herbatką. Mm, kubeczek, no wszystko, naprawdę co chcemy, to mi, mi się wydaje, że się zmieści. W sensie, no nie wszystko, dosłownie, ale wszystko, co chcemy na przykład wziąć do takiego schronienia sobie. No i jeszcze musimy wykombinować te miejsca do spania, tak? Ale to już są takie bardziej plany, myślę, że złożone. Chociaż no na dniach trzeba będzie przysiąść do tego już serio i połatać jeszcze bardziej tą ziemiankę. Powiem wam, że jak się rozpaliło w tej kozie, to wrzucę wam ujęcie. Jest dwadzieścia pięć stopni jakoś. Także no jest, jest duchota. A ja zaraz wcinam, pakuję się do domu, bo to jeszcze nie jest nocka, to już jeszcze nie jest przygotowane tak w stu procentach, jak chcemy, żeby było. A jak już będzie, to będzie nocka i będzie specjalny gość, będzie fajny odcinek, myślę, także czekajcie. Ja się delektuję herbacią. Także ja już pojadłem. Szczerze wam powiem, że okropne to było, bo tak przypalone to wszystko, że serio, no i jeszcze w ogóle no na folii to w ogóle nie powinno się aluminiowej gotować, no ale nie miałem wyboru. E, muszę zainwestować w jakąś właśnie patelnię e, albo jakiś ruszcik, żeby to jakoś fajnie podpiekać to mięsko i robić tutaj jakieś takie fajne, zwariowane potrawy. No ale dzisiaj nie miałem. Musiałem być zwolony na tą folię aluminiową, ale przynajmniej mam herbatkę dobrą, ciepłą. E, przynajmniej zrobiłem ten stolik tak jak chciałem. Zrobiłem tam taki uchwycik na siekierę. Szczerze na ten dzień jestem zadowolony.
E, już jest ciemno i też nie wiem, czy podobać wam się będzie takie oświetlenie, ale świecę lampką z telefonu, bo nie mam też jak inaczej. E, no ale działam. Działam powolutku, już znoszę te, te rzeczy i kończę pić herbatę. Już się zawijam do domu, bo na dzisiaj skończyłem tak naprawdę. Także widzimy się, myślę, że już w następnym odcinku. Pożegnam się z wami od razu. E, jeśli spodobał wam się ten filmik, nie wiem też, czy wyjdzie on długi, czy krótki. Zobaczymy w montażu wszystko. E, ale jeśli wam się spodobał tak czy inaczej, zostawcie lajka, zostawcie jakiś komentarz, subskrypcję. To nas bardzo tak podbudowywuje, motywuje do działania dalszego. No i wyczekujcie naszych następnych filmów. Ja już się z wami żegnam. Do następnego.